Chcesz stworzyć swoje pierwsze C V albo sprawdzić, jak ulepszyć to, które już masz? Ten kurs pokaże Ci, jak wyróżnić się na tle innych, nawet jeśli dopiero zaczynasz swoją drogę zawodową w branży medycznej lub farmaceutycznej. Kurs w liczbach. osiem lekcji, praktyczne checklisty, dobre praktyki i wskazówki rekrutacyjne. Masz dostęp przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni od zakupu i otrzymujesz imienny certyfikat I P I po ukończeniu. Czego dowiesz się z kursu? Jak stworzyć profesjonalne, czytelne i dopasowane do oferty C V. Jak pokazać swoje atuty, nawet jeśli jeszcze nie masz praktycznego doświadczenia. Jak zaprezentować umiejętności i kompetencje językiem, który działa na rekruterów. Jakich błędów unikać i co może zniechęcić pracodawcę już na etapie dokumentów. Jak przygotować estetyczne C V w Canvie bez znajomości programów graficznych. Jak dopasować treść C V do wymagań konkretnej oferty pracy. Jak wyróżnić się bez przejaskrawienia i sztucznego nadmuchiwania doświadczenia. Jak myśli rekruter i na co naprawdę zwraca uwagę w Twoim C V. Dodaj kurs do koszyka i stwórz C V, które naprawdę działa, wygląda i przekonuje.